Siemaneczko moi kochani. Dziś będzie fajny dzień, bo dzisiaj taki vlogowy dzień. Kurde, co wam będę opowiadał? Zobaczycie, lecimy z tematem. Dobra, musimy rozładować busa, bo dzisiaj lecimy 300 km. Po fajny sprzęt. Zobaczycie jaki. Dla mnie fajny. Kurde, żałuję, że... O, wiaterek wieje. Żałuję, że wczoraj nie wziąłem kamery, bo też był fajny dzień. Dla mojej żony i dla mnie też w sumie, bo kupiłem jej w końcu obiecane tego suwa, o którym wam mówiłem. Nawet się udało, wiecie, no ma kilka tam usterek, ale nie ma co oczekiwać za nie wiadomo jakie pieniądze w naszych polskich realiach, ale i tak fajny. Później wam pokażę, jak przyjedzie, może na przebitkach wam puszczę, jak wygląda dokładnie, ale zresztą nagram wam. I ona ucieszona, i ja dzisiaj będę ucieszony, więc obserwujcie, będziemy jechać w trasie, pogadamy, pośmiejemy się, sprawdzimy stan faktyczny maszyn na polskim rynku. <laughs> Więc dobra, lecimy, sprzątamy tutaj i lecimy. Mam nadzieję, że to tu wejdzie, no bo ale tak mierzone było. Dobra, lecimy dalej. O, a normalną rzeczą przed wyjazdem <laughs> jest zrobienie jakiegoś serwisu. Trzeba tu dolać. Tu dolać. Tu się jakoś nic nie dzieje. Dobra. Zrobimy mały serwisik przed trasą i będziemy lecieć. <laughs> Kurde, jestem podjarany, bo... Aj, zobaczycie, zobaczycie. Pogadamy sobie po drodze. Dobra, idziemy zrobić jakiś serwisik przed wyjazdem. O, a normalną rzeczą przed wyjazdem <laughs> jest zrobienie jakiegoś serwisu. Trzeba tu dolać. Tu dolać. Tu się jakoś nic nie dzieje. Dobra. Zrobimy mały serwisik przed trasą i będziemy lecieć. <laughs> Kurde, jestem podjarany, bo... Aj, zobaczycie, zobaczycie. Pogadamy sobie po drodze. Dobra, idziemy zrobić jakiś serwisik przed wyjazdem.
Dobra, lecimy. Jeszcze zabierzemy kolegę i lecimy dalej w trasę. Gdzie on tu jest? Oj, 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 oj. O, Tesla stoi. Się ładuje Tesla. Ładna Tesla. Droga Tesla. Ładna. Biała Tesla. Elektryczna. Renault. Tesla. Renault.
O kurwa.
Jesteś gotowy na taką podróż?
Ja nie wiem, czy ja dobrze wyglądam chociaż.
Żeby jechać?
<laughs>
No ja tak samo, nie? Ale to się nie liczy. Liczy się, po co jedziemy. Więc ruszamy.
Tak.
Kurwa, kupię tego tańszego. Jezus wielki. <laughs> Kurwa, ja pamiętam, wiesz co, jak jechałem z nadmorza kładem, jak go zobaczyłem, mówię, jestem w domu, a to jeszcze 100 km do domu, <laughs> kurwa.
<laughs>
Ja zapierdalałem, tu polem chyba jechałem tym, Aneta tu jechała eską, a ja jechałem tu polem, tą drogą, nie? Bo jak ja zapierdalałem do domu, Jesus, wielki Jesus.
A to fajna szytrówa, żeby z wami jechać.
No, a wiesz, jak w nocy jest zimno, o trzeciej, czy tam o drugiej w nocy, w listopadzie, w październiku.
No wiem. To jeszcze gorzej niż ten, ale powiem.
Jest i Jesus. Jesus nas prowadzi. <laughs>
Tak.
Jak zapiekanka w drodze. Mhm. Zobaczymy, co w środku. A w środku taki dzik. Taki dzik. I ledwo wszedł. Chociaż powiem ci, że o dziwo, że wszedł, nie?
Mhm.
Kurwa, można jeździć na rajdy. O, niestety jest coś do zrobienia, więc będziemy musieli to zrobić. Nie ma nic za darmo.
Ale maszyneria jest.
Ale euforii nie ma.
Bo dopiero będzie.
Nie czuję jeszcze tego, kurwa, powiem ci. Nie czuję jeszcze tego, ale myślę, że niebawem poczuję. Zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. Co zrobić, Karol? Nawet skrzyneczkę dostaliśmy gratis. Magnusona. Kurwa.
No na styk w las. No tutaj na styk w las, więc Renegade mieści się do trafika. Tył, ale patrz, patrz, nowe przewody hamulcowe, kurwa, ty. Widzisz?
No.
Nowe. Więc kurwa
Bo on coś tam mówił, że robili, nie?
coś tam porobione, kurwa, jest, porobione jest. Powiem tak, rynek kładów używanych w Polsce jest kurwa mega ciężki. Patrz, widzisz?
No.
O, nie no, patrz, patrz, patrz.
To na goły metal, kurwa, nie podkładu, to znaczy nie było. No, nie było.
Nie polecamy, nie polecamy.
To, bo to jest...
Wypiaskować i pomalować. Patrz, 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 co tu się dzieje, zobacz. Smutek. Do pomalowania, ściągnąć, pomalować.
A.
Oponki nawet dobre mięcho. Świat kładów używanych w Polsce jest bardzo ciężki. Jak trafisz coś takiego jak to, no niestety trzeba trochę coś zainwestować i robić pod siebie. No bo innej opcji nie ma. Nie? Jak myślisz?
Tak.
I ja też tak uważam. Czy jest entuzjazm w naszych oczach?
Jest.
Myślę, że nie ma aż tak, jakby to był miał nowy być. Ale tu widać, że było też jeżdżone.
To ja ci wyrzucę te śmieci tam.
Ale pompę faktycznie mówił, że jest ten sportowa wsadzona, no to fajnie. Tu już jest jakieś tam
No to już jest dużo. Czekaj. Pokaż.
dekle aluminiowe, znaczy ten dekle są aluminiowe. Tu masz, widzisz, ona jest z taką podkładką, ona jest bardziej wysunięta i ona ma większy ten wirnik i chłodzenie lepsze jest, nie?
Aha. Lepsze chłodzenie.
No. No. Nie no, myślę tutaj wkręcik, tutaj o, spinki, takie spinki to mnie wkurwiają. Nie lubię takich, a po co te spinki to były, nie wiem. No dobra, wszystko się przepatrzy, nie?
Tak.
Aż tak ściurany mocno nie jest. Wydaje mi się, że nie jest aż tak mocno, Karol, ściurany.
Nie.
Wszystko da się dopracować i będzie szalala. Tylko te kurwa wzmocnienia na tych wahaczach, to kto to kurwa robi, powiedz mi. No ale jak już są, to już niech będą, nie?
No tak.
Zawsze to wzmocnienie. Dobra. Niebieskie ringi trzeba założyć, żeby ładnie wyglądał. Oczka, żeby miał ładne, nie?
Tak.
I będzie kask trzeba zmienić na biało-niebieski. Szaro-niebieski. Bo nie pasuje teraz.
Ale tu już masz wstawkę niebieską.
O, mam. No bo ja lubię niebieski. Nawet mam, zobacz, buty mam pod kolor kłada. Niebieskie. <laughs> Bluzę mam pod kolor. I nawet napis, zobacz, nawet napis na GoPro 11 jest niebieski i nawet kask mam niebieski, kurwa, bo ja lubię niebieski.
A patrz, tam masz. I na kasku tam masz.
Nawet mam, kurwa, o, niebieskie foliki na buciki, na niebieskie buciki. Wszystko mam, kurwa, niebieskie. Nawet osi jest niebieskie.
Ale te bedloki będzie trzeba chyba pomalować, bo były chyba żółte pod spodem. Zrobione na niebieski. No, trochę tak przeszlifować, ładnie zrobić pierścienie.
Ale powiem ci, że...
Nie jest zły, wiesz, za te pieniądze nie jest zły.
Nie, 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 nie.
Więc panowie, nie jest zły zakup.
Ale te opony wcale nie są tego, bo to widać jeszcze...
To są nowe opony w miarę, kurwa.
No.
Zobacz, jakie to jest mięso, to jest...
Ale zobacz, tu w ogóle nie są uczoprane takie, czyli nie są takie szare, wiesz, jak...
No. Przednie tak szybko się nie zjeżdżają. Ale ITP Mega Majhen 28 cali na 9 na 12. No kurwa, bobasy takie, nie? One grube w chuj, one ciężkie są strasznie. Te z tyłu to są takie kloki, kurwa, że masakra, nie? Bo kunolisy mają takie, nie?
No.
Wąskie. A te są te szerokie. No, zawsze można je sprzedać, kupić lżejsze. Tak?
Można, nie trzeba.
No nie trzeba. Można i na takich. Tylko ciężko na kole będzie na nich jeździć. Jedziemy w trasę. Dobra.
No, idę wyrzucić.
To co, lecimy dalej. Tuti, tuti. Co to jest, kurwa? Takie dziwne coś tu. Co to jest takie? Nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Widzimy się już w domu na miejscu. Zamykamy trafika. O kurwa, drzwi z tyłu zamknij ty, bo byśmy tak pojechali.
No nie, no to ja już mówię tam.
Dobra, lecimy, Karol. Pooglądali. Pooglądali.
Normalnie potwór?
Potwór w chuj. Lecimy dalej. Dobra, jedziemy. Jeśli nawigacja ci, Karol, mówi, kieruj się na północny zachód, kurwa. Gdzie jest, kurwa, północny zachód? Czy ty wiesz, gdzie jest północny zachód teraz? Po co to jest?
Nie wiem, ja myślałem, że jak masz jechać w prawo, to jedziesz w lewo.
Albo załączasz, bo cię zaraz poprawiam. Załączasz nawigację i mówi ci, kieruj się na południe. Kurwa, gdzie tu jest południe, kurwa? Jak ja nie wiem, gdzie ja mam wyjechać. Ale kieruj się na południe. Ale ja tą drogą kiedyś jechałem. Mi się wydaje, że jechałem kiedyś tą drogą. Takie specyficzne są, kurwa, rzeczy, że można zapamiętać. Ale do domu bym nie wrócił. Nie ma opcji. Dobra, lecimy przed siebie. Czyż wolno trzymać GoPro, jak się jedzie, czy nie wolno? Telefonu nie wolno, nie? A GoPro?
To nic nie.
Czy to jest załamanie zakazu jakiegoś, czy nie? No dobra, zostało nam 360 km do domu. 360. Pierdolnie raz, raz, nie?
Ile? 360.
360.
O.
No dobra, lecimy.
Zleć.
No i zjeżdżamy.
Blokada rolników. Popieramy rolników, Karol?
Tak, popieramy.
Popieramy. Popieramy rolników. Niech walczą u nas. Jedni mówią, kurwa, że się nie zgadzają, ale my się zgadzamy. Niech walczą chłopaki. Popieramy. SK zablokowana. No i dobrze. Przynajmniej, kurwa, ktoś na tę ulicę wychodzi. No a my dalej tutaj jedziemy. Zostało nam 200 km. Dojechaliśmy do domu. Jak wrażenia z jazdy? Są emocje?
Tak.
W chuj. <laughs> Tak jak u mnie. Emocje po chuju. <laughs> Emocje to dopiero będą, jak już się to wszystko porobi i wyjedziemy gdzieś na trasę. To co? Jedziemy jutro gdzieś dalej?
I będzie bagno, nie?
<laughs> O i bagno będzie. Będzie bagno. Ja myślę, że taki wyjazd wielokrotny pokłada się nie opłaca. Jak już masz jechać, to już ciul kupić tego uszkodzonego i z tego zrobić, spuścić sceny i go zrobić, niż tak jeździć w takie trasy i wydawać bezsensownie pieniądze na transport, na przejażdżki, więc i czas.
No tak. I czas.
Przede wszystkim najważniejsze nie są pieniądze, tylko czas. Stracony czas. Więc lepiej czasami jest kupić coś uszkodzonego, zrobić sobie na miejscu i mieć święty spokój, bo masz zrobione i przejrzane. Ja tak wychodzę z tego. O, policja, policja nieoznakowana, policja.
Policja, tak.
A czemu oni sobie tak na zakręcie tu stanęli?
No nie wiem. A to BMK A to też policjanty.
A to można tak? No, nieoznakowana. To tak można?
No, nie wiem chyba.
A czemu tak można na zakręcie stanąć i blokować ruch? Tak wolno?
Chyba im nie wolno.
A on tu ten zapierdziela, bo on tak lubi szybko jeździć ten od nas.
Tak?
Więc pewnie tam dostanie z <clears throat> 500 zł. Ale czemu tak na zakręcie, że ja bym mógł go uderzyć?
No.
To dlatego ten sąsiad mi mrugał tam było. Nie mrugamy, bo może jechać pijany gość i co? I dacie znak, że jedzie pijany i ucieknie, nie? A potencjalnie może kogoś zabić, więc nie mrugamy światłami z naprzeciwka.
Tak.
No dobra, lądujemy w chałupie. O, biegi się pomyliły. Lądujemy w chałupie i co? Będziemy... Jutro rozładujemy. Jutro będziemy przeglądać. Dzisiaj już mi się nie chce.
Tak.
Dobra, to tyle z naszej trasy. 600? 700 kilometrów? 700. 600, 700 kilometrów za nami. Lądujemy. Do następnego. Trzymajcie się. Hej. Reakcja na używanego kłada. Uwaga, uwaga. Ba, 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 ba.
Ja pierdolę, jaki on jest duży.
Pa, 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 pa.
O matko. No to co ja tutaj widzę? No co ja widzę?
No i z XMR-a widzisz.
No i kamera. Widzisz, on taki farba odchodzi.
No zobacz tu. No wiem, bo ten bumper jest chodź tu. Do malowania. Pa, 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 pa.
No topiony chyba taki jak twój, nie? <laughs>
Chyba bardziej. Może być?
Może być.
Pasuje? Pasuje do twojej Audi.
Nie, no nie, nie wygląda chyba tragicznie.
No najlepsze jest to, że kupiłem go od kolegi mojego kolegi, nie?
No ale widać ten trawy, słomy, błoto.
No, aj tam czepiasz się, czepiasz, czepiasz się.
No, ja zwracam uwagę na takie rzeczy.
Czepiasz się.
Lakier odchodzi, opony do wymiany.
Oj, oj. Jak? Przecież to są nowe opony, kurwa.
No nie wiem.
Majchen. No jak? Przecież to takie...
No to takie jakieś przeniszczone.
Dziewczyno. To nowe opony są. Zobacz, tu masz 3 cm, kurwa, gumy. Zobacz.
No powiedzmy. No dobrze.
Zrobi się ładnie, będzie git. Wyczyści się. Aha, czujesz? Amponcini, nie?
O, jest tu ogon. I rudy, rudy ogon.
Gdzie? O, jest rudy ogon.
Co to jest w ogóle? Juli, Juli, co to jest?
Julita, co to jest? Brum, brum, brum twoje?
Gdzie tam Olka?
Julita, ty lubisz ten kłady, nie? Brum, brum, brum.
Chodź, Olina.
Chodź. No i jak może być?
Chodź. No muszę być.
Czyli dobry zakup? Jak twoje Audi?
To się okaże, no ja robię zawsze. Chodź, chodź.
Dobra, więc zamykamy. Nie chcę na niego patrzeć. <laughs>
O!
O, żonie kupiłem Audi, a sobie kupiłem kłada. Tak to wygląda. Coś za coś. <laughs> Każdy zadowolony.
Każdy zadowolony. Każdy ma coś swojego.
Audiczka dla żony, XMR-ek dla taty. I tak powinno być. I szczęśliwa jesteś?
Tak.
Ja też, więc kończymy ten vlog na dzisiaj, bo już mam chyba dzisiaj dość. Zamkniemy sprzęty i do następnego. Trzymajcie się. Hej!